Szczęść Boże, cześć. Wtorek drugiego tygodnia adwentowego i nasze wspólne wołanie do Boga S O S. Przyjdź Jezu, bo toniemy. Przyjdź Jezu, uratuj nas w naszych lękach, w naszych grzechach, w naszym złu, które czynimy, w tym, czym sobie nie radzimy, czego nie ogarniamy. Potrzebujemy Ciebie, Jezu. I dzisiaj Pan Bóg odpowiada na to nasze wołanie, na tą naszą tęsknotę. W ogóle taki obraz, zanim jeszcze przejdę do sedna Adwentu. Kilka dni temu słyszałem, że ten Adwent, który przeżywamy w Kościele, to nie tyle jest nasze czekanie na Boga, bo On już przyszedł, On jest w Kościele, w sakramentach, w Słowie. On już przyszedł. Ale Adwent to jest czekanie Pana Boga na człowieka. Że tak naprawdę to Bóg czeka na człowieka, na jego gotowość, żeby otworzył mu serce, bo Pan Bóg chce tam przyjść. Chce się na nowo narodzić, chce się objawić, chce przyjść z mocą. Oto Bóg przychodzi, oto Jego zapłata. Dzisiaj mówi prorok Izajasz. Po raz trzeci dzisiaj słyszymy w niedzielę, poniedziałek dzisiaj, po raz trzeci zapewnienie od Pana Boga. I to wyrażenie, to wołanie Pana Boga, odwagi, nie bójcie się. To jest niesamowite, jak Pan Bóg nam chce o tym przypomnieć. Raz mogliśmy zapomnieć, drugi raz, no już trudno o tym zapomnieć, a trzeci raz Pan Bóg mówi, jak bardzo dla Niego to jest ważne, żebym to usłyszał. Odwagi, nie bój się. Dla mnie to jest bardzo ważne słowo w czasie tych rekolekcji, które przeżywam wspólnie ze wspólnotą parafialną w Turku, ze wspólnotą Świętej Barbary, ale też i w moim życiu, w moim adwencie. Te słowa, które Pan Bóg przychodzi do mnie, których czeka na mnie, w których tęskni za mną i mówi: odwagi, nie bój się, ja jestem. To, co prorok Izajasz dzisiaj, to czytanie z niedzieli, dzisiaj dłuższa wersja, bo tam niedzielna było trochę pourywane. I to zdanie: trawa usycha, więdnie kwiat, ale słowa Pana trwają na wieki, bo tak usta Pana to wyrzekły. Pan tak powiedział. Wszystko w życiu przeminie i to, co piękne, i kwiaty, to, co cieszy nasze oczy, to, co jest blaskiem, to, co czasem staje się moją motywacją, to kiedyś przeminie, to kiedyś się skończy, to kiedyś uschnie, tak jak moje życie. Ludzkie relacje kiedyś się skończą. I, i, i to, co jest czasem motorem naszych działań, to też kiedyś przeminie. Ale jest coś stałego. To jest Pan Bóg, to jest Słowo. I przez tą Ewangelię przychodzi nam Pan Bóg również w obrazie, że to, co najbardziej stałego w tym świecie jest, to jest Boże miłosierdzie. To, co Jezus mówi do siostry Faustyny, że, że Pan Bóg na końcu zatriumfuje w Bożym miłosierdziu.
Że to, co ostatnie zwycięży, to Boże miłosierdzie. No właśnie. Te wszystkie nasze ludzkie spekulacje, wszelkie władze, wszelkie rządy, yy, wszelkie nasze układanki, to wszystko przeminie. Prędzej czy później. Ale Boże miłosierdzie się nigdy nie wyczerpie, nie wykończy. Nawet kiedy ja się zagubię, to On przyjdzie. Jak wam się zdaje, dzisiaj Jezus mówi, jak jedna owca zaginie, to czyż pasterz nie pójdzie szukać? Nie, nie pójdzie szukać. Tylko dobry pasterz pójdzie szukać. Ten, który weźmie konsekwencje zagubienia, bo owca, kiedy ginie z pastwiska, z hali, to jest zabijana, kiedy jest odnaleziona. A Jezus, który odnajduje pas-, jako pasterz, ten, który odnajduje owce, mówi: ja biorę konsekwencje twojego grzechu. Bóg umarł za mój grzech, za moje zło. Bym ja przyjął to, co On, co jest Jego dziedzictwem, co jest Jego królestwem. To jest niebo, to jest zbawienie. I to jest adwent, żeby umieć to przyjąć, żeby przygotować serce na ten wielki dar. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Szczęść Boże, kochani, dzisiaj we wtorek zapraszam was na zupełnie nową serię, która się za chwilę pewnie ukaże. We wtorek o dziewiątej rano rusza. Pierwszy odcinek serii Piękne Stopy. Bardzo się przejmuję tym odcinkiem, tylko was bardzo serdecznie polecam. To jest pierwszy mój wywiad, który w życiu przeprowadziłem i nagrałem. Z bardzo interesującą osobą. Więc yy, śledźcie na moim kanale Piękne Stopy, pierwszy odcinek. Zapraszam po prostu i zapraszam jutro na kolejny odcinek S O S.